Cześć, witajcie, z tej strony Kudłaty, a w dzisiejszym odcinku Jak budować Minecraft przedstawię wam, jak wybudować łazienkę z jego całym wyposażeniem, nawet tym działającym wyposażeniem, i to zaczynamy od światła. Widzicie, jedną dźwigą włączyłem światło w całym pomieszczeniu. I po kolei idąc zaczniemy od takiej jakby sauny. Tutaj mamy oczywiście szyby i takie drzwiczki, które możemy otworzyć, zamknąć, no w sensie teoretycznie. Ręcznik, tutaj w środku mamy wodę, że niby stąd paruje i w ogóle, latarenki. Tutaj taki pomysł na takie jakby obrazy, wiecie, lilia wodna nawiązująca do łazienki. Tutaj można sobie usiąść w tej łaźni. Tutaj jakieś półeczki, no nie wiem, ozdobne, lub to może służyć jako szampon, czy to jakiś szampon, wiecie. Tutaj mamy taką bardziej kącik jako pralnia. Tutaj tak samo są obrazy jako koralowce, przecież ich rośliny, jakieś półeczki z rzeczami. Tutaj mamy na przykład pralkę, która tutaj symbolizuje bęben jego, przecież tam taką szybkę na dole, wiecie, o co chodzi. Ten przykład możemy sobie wyłączyć pralkę, włączyć drugą. Tutaj mamy wyprane ubrania. Tutaj mamy półeczki i tutaj na przykład mamy proszek do prania, tutaj mamy płyn do płukania. Wiecie, kreatywność nie zna granic. A tutaj mamy kosz na brudne ubrania. Możemy tutaj sobie wrzucić. W sensie nie naprawdę, ale wiecie. Idąc dalej, na przykład mamy tutaj toaletę. Dwie toalety, które działają. Jak słyszycie? Słychać spłukiwanie się wody. Jak taką toaletę działającą wybudować, to pokazywałem to bodajże w drugim odcinku tej serii, bo w pierwszym był działający prysznic. Tutaj na przykład mamy papier do dupy, Nilset, oj nie to, a tutaj mamy papier do dupy Blowek. Wiadomo, każdy lubi czym innym dupę podcierać. Tutaj mam tą szczotkę klozetową, jakaś półka z kwiatkiem, tutaj mam na przykład gazetę wyborczą, żeby poczytać na klopie. Tutaj mamy takie zlewy, umywalki takie dwie z kranem, tutaj woda, ręczniki, szafki. Tutaj mamy mydełko fa, roślinki, tak samo obrazy, lustro, w sensie obrazy, lustro i ręczniki, jak zrobić, to się robi w tym, w krośnie. Tutaj w tym, nie, gdzie to jest? W tym. Pokazywałem w poprzednim odcinku, jak takie rzeczy zrobić, nic trudnego. Tu mam półeczkę na przykład ze pastą do zębów. Wezmę, żeby lepiej było widać. Tam mamy szczoteczkę do zębów, bo czemu nie? Wiadomo, ręcznik, tutaj przy wannie też ręcznik. Można sobie wejść tutaj. Tak. Jak to działa, to w pierwszym odcinku pokazywałem w ogóle wybudować taki prysznic. Sobie włączyć, wyłączyć. To też mam półeczkę z gąbką, jak widzicie, a tutaj mamy szampon. Widzicie szampon. I tutaj mamy wannę, którą tak naprawdę nie pokazywałem, jak wybudować, bo to nic trudnego. Wystarczy tutaj tak i z drugiej strony tak. Lub jak ktoś chce trochę większą tę wannę wybudować, to sobie może zrobić po takiej długości w tą stronę i tak zaokrąglić. O. No, wiadomo.
I tutaj jest taka osłonka, jakiś kran. Lub możecie sobie tutaj zamontować, że niby z góry leci na was woda z tego prysznica. Tutaj mamy też taką umywalkę, trochę taką inną. Tutaj na przykład mamy też jakieś półeczki, nić dentystyczna, grzebień, bo ona tak trochę wygląda. I tu perfumy Oddech Smoka. Wiecie, zawsze można coś fajnego wymyśleć. Jeszcze z jednej z poprzednich odcinków przedstawiałem wam, że jeszcze można zrobić jacuzzi. Ogólnie chciałem je tutaj umieścić, ale stwierdziłem, że skoro już je pokazywałem, to warto coś innego pokazać. Na przykład pralnię, bo to w końcu też nawiązuje do łazienki. Bo przecież grając w Minecrafta nie musimy robić, w sumie no, tak naprawdę wcale nie musimy robić łazienki, bo nasza postać nie korzysta z takich rzeczy. A jeśli już się na jakąś skusimy, to wiadomo, to zazwyczaj jest jakiś prysznic albo kibel, to wszystko. A na przykład jakichś mapek przygodowych czy coś, to czemu nie? To wiecie, taka łazienka jest idealna, taka rzeczywista tak naprawdę. Więc to byłoby na tyle z tych rzeczy. Cześć i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.